Hej, szczęść Boże, witajcie mili goście na moim stryżku ponownie. Co ja tutaj dzisiaj mam dla Was? To jest taki cukierek, właściwie mała galaretka, to są moje ulubione cukierki, już tak Wam zdradzę, także od czasu do czasu pozwalam sobie zjeść taką galaretkę. A jak byłam dzieckiem, to potrafiłam wydać jakieś tam swoje kieszonkowe, drobne, kupując taką torebeczkę cukierków. Jakie to były cukierki miętowe najbardziej lubiłam. I potrafiłam prawie, że na poczekaniu zjeść <laughs> całą tą torebeczkę miętowych cukierków. Teraz już jakoś tak mniej mi smakują słodkie jakieś drobiazgi. Natomiast tak zatytułowałam ten dzisiejszy filmik, czyli Cukierki od Pana Boga, dlatego że, no, że doświadczam tego przez wiele lat, od czasu, kiedy zaczęłam się uczyć, słuchać tych natchnień Ducha Świętego. Akurat dzisiaj jest święto zesłania Ducha Świętego, więc też takie refleksje różne mi przyszły do głowy, z którymi chciałabym się podzielić. Siedzę w domku, bo na dworzu znowu pada, a właściwie leje. Przed chwilą skończyła się taka duża ulewa, więc mam nadzieję, że, że szybko nie powróci, chociaż dzisiaj zapowiadają nawet burzę. Ale właśnie chciałam nawiązać do moja, mojego ostatniego filmiku ze środy. I właściwie zaraz w czwartek chciałam nagrać kolejny film, który miał być aneksem do tego środowego, ponieważ no, pewne przemyślenia znowu mi <laughs> się nasunęły. Chciałam się też podzielić nimi tak na gorąco, no ale różne okoliczności przyrody i życia sprawiły, że, że nie mogłam tego w czwartek nagrać. Później był piątek bardzo zajęty, <clears throat> tudzież sobota. No i skończyło się na tym, że, że nagrywam w niedzielę, ale co się odwlecze, to nie uciecze. I wiecie, gdybym chciała się podzielić tymi wszystkimi takimi cukiereczkami, które dostałam od Pana Boga na przestrzeni lat, no to pewnie cały świat nie pomieściłby tych ksiąg, <laughs> w których by to spisano. Ale co jakiś czas różne takie momenty mi się przypominają i też czasami zapisuję je w moim Piśmie Świętym, gdzieś tam na marginesach.
Więc kiedy natrafiam na dany fragment, gdzie coś tam na marginesie sobie zapisałam, to znowu mi się to przypomina. I tak, wiecie, dzięki tym cukiereczkom różnym mm, można powiedzieć, że rośnie moja wiara, moje, moje zaufanie, moja miłość do Boga. I wiadomo, że, że cukierki to, to nie jest podstawowy pokarm. I tak samo jak my staramy się za dużo słodyczy nie jeść, ograniczać je, tak samo Pan Bóg w stosunku do nas też nie stosuje takiej metody zasypywania nas tak słodyczami. Więc tak samo jak w życiu nadmierna ilość słodyczy nie jest wskazana, tak samo Pan Bóg też z tymi swoimi cukiereczkami, czyli takimi małymi pociechami, za bardzo nas nie rozpieszcza, ponieważ my musimy trochę się zahartować w życiu, tak? Nie możemy być takimi mimozami czy płatkami śniegu, które przy, przy byle jakimś tam wietrzyku czy, czy przy grzaniu <laughs> natychmiast topnieją. My musimy być mocni, silni w wierze, tak? I też mocni w stosunku do naszego nieprzyjaciela duchowego, czy, czy różnych trudności w życiu. To wszystko musimy umieć pokonywać, musimy się tego nauczyć. Więc co chciałam powiedzieć? Oczywiście to odczytywanie znaków Ducha Świętego, czy, czy tych Bożych działań, to jest uczenie się tego, uczenie się odczytywania tego, że, że dana sytuacja, dane wydarzenie ewidentnie pochodzi od Boga, że są jakieś zbiegi okoliczności, które się wydarzają i właściwie one są przedziwne. Trudno je wytłumaczyć inaczej niż tym, że, że po prostu Pan Bóg zaingerował, tak? On, on jest tym Panem, który, który zasiada nad narodami. On wszystko może, jest wszechmocny, wszechwiedzący, no po prostu jemu historia nasza, czy historia całych narodów nie wymyka się z rąk, on panuje nad tym wszystkim, ale też panuje nad naszą kondycją, nad tym, jak my się czujemy, czy, czy w danym momencie Pan Bóg widzi, że, no, że jesteśmy już tak przemęczeni, że naprawdę nasz organizm duchowy <laughs> potrzebuje jakiegoś umocnienia, pocieszenia, czy też potwierdzenia tego, że wiecie, my coś rozeznajemy, wydaje nam się, że to jest wola Boża, idziemy w tym kierunku, a tutaj same przeszkody, same przeszkody i teraz zaczynamy mieć wątpliwości, czy to jest dobra droga i wtedy często Pan Bóg nam to potwierdza, tak, że to jest dobra droga, właśnie częstuje nas, nas tymi pocieszeniami, tymi cukierkami, żebyśmy nie osłabli w drodze, żebyśmy szli dalej, umocnieni przez te Jego takie drobne znaki. I wiecie, <clears throat> akurat w środę wyjeżdżałam tam po te kwiatki, sadzonki. No i chciałam wyjechać wcześniej rano, ale pewne sprawy mi się przeciągnęły, więc wyglądało na to, że wyjadę później. Ale też zaplanowałam sobie, że nagram film i mm, też tak myślałam, że może go w drodze nagram, w końcu go nagrałam w samochodzie tutaj w, w ogrodzie i cały czas miałam takie poczucie, że ojej, ja się spóźnię, nie zdążę wszystkiego załatwić, a poza tym dostawałam na telefon alerty o tym, że, że będzie burza, że jest niebezpiecznie, więc znowu myślałam, jak ja szybko nie wyjadę, to ta burza mnie gdzieś tam <laughs> złapie po drodze, a tu jeszcze chcę filmik nagrać, wiecie, i tak. I wtedy sobie przypomniałam to, co mam zapisane od lat na mojej mapie myśli, że Pan Bóg daje mi czas na wszystko, co jest zgodne z Jego wolą. Więc tak się uspokoiłam, wyciszyłam. Myślę sobie, no po prostu zaufam Panu, nagram filmik, pojadę. Może jakoś uda mi się uciec przed tą burzą. No i faktycznie, słuchajcie, tak było, że cały dzień jakoś mi się <laughs> udawało, wiecie, co weszłam do sklepu, to po prostu zaczęło lać. Jak miałam już wyjść, to przestawało padać. Mogłam spokojnie przemieścić się w kierunku samochodu, gdzieś tam pojechać w inne miejsce. Tam znowu coś załatwiałam, to lało niesamowicie, po prostu takie kałuże, już myślałam, że tam zaleje to miasteczko, w którym byłam. Ale kiedy kończyłam załatwiać <laughs> swoje sprawy, to przestawało padać, znowu mogłam wyjść. Wiecie, jak to jest z tymi wiosennymi burzami, że one szybko przychodzą, szybko znikają i to właśnie tak było. I mało tego, jak już wracałam do domu, pomyślałam sobie, że miałam taką <laughs> rozmowę krótką. Mówię, Panie Boże, miło by było zakończyć ten filmik nad jeziorem, tam w tej naszej miejscowości.
I gdybyś był taki łaskawy i, i dał mi jakiś miły znak nad tym jeziorem, bo akurat było znowu po jakimś tam deszczu i, i, i zaczęło, i świeciło takie zachodzące słońce i wtedy zazwyczaj na niebie pokazuje się jakaś tęcza mała, coś takiego. Ja mówię, Panie Boże, może jakaś tęcza, <laughs> może coś takiego, ale wiecie, tak bez, bez większej wiary tak się modliłam, taki mm, krótki dialog z Bogiem. No i zatrzymałam się tam nad jeziorem i schodzę już tam do pomostu. Patrzę tak, nie ma tęczy, nic nie widać, <laughs> ale zauważyłam, że jakieś dwa ptaki na wodzie między sobą, wiecie, tam wykonują ten, ten taniec taki godowy, śmieszny, uroczy. I to nagrałam i tu wrzucę wam, wrzucę wam na dowód ten, ten krótki klip.
Po chuj pieniądze ci to robisz? No na chuj czekaj. No, bo to jest cała praca i w ogóle
Co to? Jakiś taniec godowy. <laughs> Ale pięknie. Co tu się dzieje? <laughs> Pięknie. Tak więc sami widzicie, że, że Pan Bóg mi wysłał tego, tego cukiereczka, tak? <laughs> Po tym całym dniu, po takim moim zaufaniu, zawierzeniu temu, że, że On mi daje czas na wszystko, co jest zgodne z wolą, z Jego wolą, a jeszcze dodatkowo daje mi takie przemiłe znaki. I co tu sobie zapisałam? Aha, i w ogóle <laughs> wiecie, jak wróciłam do domu, to się okazało, że tu była tak straszliwa ulewa w momencie, kiedy mnie tu nie było, że wręcz fotele, które stoją na tarasie, zostały z niego zdmuchnięte, zrzucone. Więc zobaczcie, ile, ile różnych znaków jeszcze. Po prostu gdybym tu była, wyjechała później, to może ta burza, która była tutaj pod domem, może ona by mnie, wiecie, zastała. No trudno teraz tak dywagować, w każdym razie no cały ten dzień był jak po sznurku, a na koniec jeszcze zwieńczenie z tymi, z tymi perkozami było czymś pięknym. I teraz przypomniało mi się, no bo dzisiaj jest to zesłanie Ducha Świętego.
I wiele lat temu, ja miałam wtedy, no miałam wtedy czterdzieści lat. <laughs> Mój młodszy synek miał jakieś trzy latka niecałe, starszy piętnaście. No i jechaliśmy na zesłanie, Wigilię Zesłania Ducha Świętego do Pewli Wielkiej. Moi stali widzowie to znają tą historię, ale może tak pokrótce ją opowiem, bo właśnie jadąc tam, to też było takie szaleństwo, wiecie, takie w, wskoczenie właściwie do głębokiej wody, bez znajomości tych osób, bez wiedzy. Właściwie kilka dni wcześniej kupiliśmy takiego starego, używanego poloneza. I co było z tym starym polonezem? On <laughs> miał w środku, e, znaczy powinien mieć radio, ale została po tym radiu tylko dziura taka. Nie wiem, czy właściciele <clears throat> po prostu wymontowali, ponieważ może ono było jakieś tam cenne i przenieśli do, do swojego nowego samochodu. W każdym razie była tam dziura <clears throat> po radiu i jakoś tak dziwnie w trakcie, jak jechaliśmy, to przez tą dziurę <laughs> wiał wiatr. I tak sobie myślałam, ojej, no jedziemy takim starym gruchotem, czy my w ogóle tam dojedziemy, a tu jeszcze przez tą dziurę wieje, to okropnie mi w twarz. <clears throat> Nawet myśmy się tak spieszyli, wiecie, że, że tego nie zabezpieczyliśmy. No i pierwszy nas postój gdzieś tam w lesie, żeby, wiecie, udać się na stronę. No ja e, <clears throat> prze, przeskoczyłam tam przez jakiś rów przy drodze, poszłam do lasku i nagle jakimś cudem znalazłam się, wiecie, jak, jak przez drzwi w Narni, e, <clears throat> na takiej polanie pełnej konwalii. Po prostu to było niesamowite, no, jak w bajce, jeszcze tak pamiętam, że słońce świeciło, ptaki śpiewały. To było tak, jakbym w jakimś, nie wiem, skrawku raju się znalazła. <clears throat> Przepraszam. Nazrywałam sobie tych konwali, taki spory bukiet. Wsiadłam do samochodu i wiecie, w tą dziurę po tym <laughs> radiu wcisnęłam ten ogromny bukiet konwali. I, i tymi konwaliami zatkałam tą dziurę, przestało tam wiać, a to, co troszeczkę wiało, wiecie, to był taki dyfuzor, który po prostu ten zapach konwali roznosił po, po całym samochodzie. <clears throat> Pamiętam, że je sobie nawet, jak już wróciliśmy do domu, to sobie zasuszyłam. Przez wiele lat miałam ten bukiet zasuszony na, na pamiątkę tego, tego naszego wyjazdu.
No już tam na miejscu, wiecie, a w ogóle jeszcze jak dojeżdżaliśmy, różne <clears throat> naprawdę cudowności się działy, to, to nawet nie chcę tu wszystkiego opowiadać. Być może byście <laughs> nawet nie uwierzyli, ale Pan Bóg nam tak niesamowicie potwierdzał te, ten wyjazd, tą misję taką, że, że mamy tam właśnie jechać, mamy poznać tych ludzi. Zresztą od tego momentu zaczęła się cała nasza odnowa w Duchu Świętym, wiecie, pójście tą drogą. No, ca-, cała historia tej, tej naszej drogi wspólnotowej, <clears throat> takiej poważnej, bo wcześniej mieliśmy takie grupki modlitewne, prowadziliśmy, które po prostu studiowały Pismo Święte, a tam zaczął się taki moment, <clears throat> od tego momentu zaczął się taki punkt zwrotny, naprawdę poważny w naszym życiu. <clears throat> I co jeszcze tam, między innymi, bo droga była długa, wiecie, tutaj z Kaszub do Pewli Wielkiej myśmy jechali prawie cały dzień tym polonezem. Ten Mikołaj, który miał wtedy trzy latka, on po prostu już tam nie wytrzymywał w samochodzie, prawie po suficie nam chodził. <clears throat> Nie mógł się doczekać, ale kiedy przyjechaliśmy na miejsce, tam ksiądz proboszcz nas ugościł na plebanii, dał nam pokój blisko kuchni. <clears throat> I akurat wcześniej było jakieś wesele w Pewli, takie, wiecie, góralskie, ogromne wesele. I ksiądz proboszcz powiedział, że, że tam w kuchni, w spiżarni są ogromne tace z ciastem, że on tego nie będzie w stanie zjeść i możemy zjeść ile chcemy, możemy zjeść wszystko i zabrać jeszcze ze sobą. I to była taka nagroda dla tych naszych synków, którzy tam co chwilę biegali do tej spiżarni i przychodzili, a to z takim ciastem, a to z takim, a to z śmakiem. Po prostu mieli tam niesamowitą ucztę. <clears throat> No i, no i tak, i od tego momentu właściwie zaczęła się cała nasza przygoda niesamowita. I z tymi braćmi, siostrami właśnie z, ze wspólnoty Miasto na Górze. Nasza cała przemiana, długo by opowiadać, i po drodze <clears throat> też dużo takich różnych znaków. I jeszcze o jednym chciałam powiedzieć, takim drobnym właściwie, ale bardzo takim uroczym znaku w trakcie, kiedy byliśmy pierwszy raz na rekolekcjach właśnie z tą wspólnotą. Pierwsze spotkanie modlitewne, wieczorne Pełne ducha, pełne takiego, takiej żarliwości, tych pieśni pełnych ducha, modlitwa w językach, taka bardzo wzruszająca, poruszająca, katechezy, to wszystko, wiecie, to było tak, takim niesamowitym ładunkiem też duchowym, emocjonalnym. A oprócz tego, kiedy było to pierwsze spotkanie modlitewne, to było oczywiście lato, bardzo ciepło, <clears throat> wszystkie okna były pootwierane w kościele i w trakcie takiej modlitwy językami, takiej kulminacji właściwie tego, tego spotkania modlitewnego, taki łagodny wiaterek, wiecie, powiał po, po kościele. Nie wiem, czy to był jakiś taki, wiecie, przeciąg, <laughs> można by to tłumaczyć racjonalnie, że był przeciąg, a tam gdzieś w pobliżu może były jakieś ogródki działkowe. W każdym razie kościół napełnił się takim pięknym zapachem kwiatowym. Nigdy wcześniej ani nigdy później chyba nie czułam czegoś takiego, wiecie, taki zapach jakby najpiękniejszych kadzideł, wymieszany właśnie z zapachem kwiatów, plus, plus ta, te pieśni pełne ducha, modlitwa w językach. To naprawdę był taki przedsmak nieba, który Pan Bóg nam dał. I oczywiście, wiecie, to może w jakiejś małej części gdzieś tam się później powtarzało, ale <clears throat> czy powtórzyło, ale nigdy, nigdy tak mocno jak w tamtym momencie. I myślę, że, że to był taki znak od Boga, że, że to jest droga, którą mamy dalej wędrować. I myślę, że warto się wyczulać, uczyć się tego, jak przemawia do nas Duch Święty i jak Pan Bóg podsyła nam te, te cukierki w różnych momentach, a to na pocieszenie, a to na, w nagrodę, <laughs> wiecie, tak jak z cukierkami, tak, czasami jest nam smutno, ono to sobie zjem cukierka, może mi trochę tam tych <clears throat> jakichś związków w moim ciele się wydobędzie i trochę mnie uśmierzy moje jakieś tam bóle. Czasami w nagrodę można sobie tak zafundować coś, coś słodkiego. I Pan Bóg też tak z nami postępuje. Warto to widzieć, warto wyczu- wyczulić się i, i, i uczyć się tej wdzięczności, tak, która też buduje wiarę w naszym życiu. Także tyle chyba dzisiaj na temat słodkości, bo gdybym chciała opowiadać wszystko po kolei, to, Cały świat nie pomieściłby tych ksiąg. O, zaczyna grzmieć. Nie wiem, czy to słyszycie, ale leje i już grzmi, także będę kończyć. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam, dziękuję za wszystkie miłe słowa, wszystkie miłe komentarze, lajki, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Z Bogiem, pa pa.